Dlaczego warto być w trybie przetrwania nawet w czasach dobrobytu lub pozornego dobrobytu? Być może miałeś kiedyś tak, a być może znasz kogoś, kto tak miał, a być może jestem jedyny, który tak miał i teraz o tym powiem. Jeden z moich ulubionych filozofów powiedział kiedyś: mam tak samo jak ty, plany na życie i lepsze, gorsze dni. I jak są te lepsze dni, czyli jest klawo w miłości, odnoszę sukcesy w pracy, w budzie, mam podróże, te małe i duże, to podświadomie zaczynam oczekiwać, że cały czas będzie tak samo dobrze, albo i jeszcze lepiej jeszcze. Jeszcze lepiej jeszcze? Moje oczekiwania stają się automatycznie wyższe. Bardzo trudno jest doceniać coś, co się ma, lub kogoś, kogo się ma, gdy się to coś lub tego kogoś już zdobyło. Jest wręcz nierealne, arguably, żeby doceniać coś lub kogoś tak samo, gdy się to coś lub tego kogoś zdobyło i towarzyszą temu euforyczne doznania w stylu mamy to, tak, mam cię, jesteś moja, niż po paru latach, kiedy bardziej jest to coś na zasadzie fajnie, że jesteś, cieszę się, że jesteśmy razem, bardzo doceniam tą znajomość, tudzież fajnie mieć ziemię.
It's good to have land.
Z drugiej strony bywają gorsze dni, na które reagujemy, odgradzając się od niechcianych bodźców, rozproszeń, blokujemy sobie Facebooka, wchodzimy na niewidoczny, na gadu-gadu i z dużą uwagą skupiamy się tylko na tych najpotrzebniejszych rzeczach. Ja to w swoim życiu wiele razy przechodziłem, nazywałem to sobie tak zwanym bunkrem i tworzyłem sobie taki swój bezpieczny świat, coś jak chłopak, który żył w swojej głowie. I przeważnie bardzo szybko okazywało się, że ten bunkier to był strzał w dziesiątkę. Nie wdawałem się w aktywności i interakcje, które nie są związane z moimi wyzwaniami. Zacząłem jeść lepiej, spać lepiej i w tym kapturze założonym jeszcze bardziej hermetycznie głowa stawała się coraz lżejsza.
Zakładam kaptur jeszcze bardziej hermetyczny.
Czasami trzeba się rozwieść, czasami trzeba wyemigrować, czasami trzeba przemedytować 1000 godzin, a czasami starczy iść coś wszamać w bistro, by stąd urwać się i odnaleźć imię. No i tutaj mindfuck, że często z tych gorszych czasów przez to wychodzi znacznie lepsze samopoczucie, takie poczucie sensu, poczucie kierunku i takie no czuję, że żyję, czuję się zaangażowany, niż z tych lepszych czasów. O co tutaj chodzi? Jak to się mówi w Bełchatowie, dobre czasy, złe czasy, no i ochuj tu ho. Ja w swoim życiu wyemigrowałem parę razy, przemedytowałem parę tysięcy godzin, jeszcze się nie rozwiodłem, ale wszamałem nie jeden obiad w bistro.
I myślę, że zrozumiałem ten pozorny paradoks. Mówię pozorny, bo to bardziej iluzja niż paradoks. Zrozumiałem i wynalazłem dwie rzeczy. Po pierwsze, wynalazłem koło. Tak, to ja wynalazłem koło, ale o tym nie powiedzą ci w TVN-ie. Drugą rzecz, jaką wynalazłem, to jest zastosowanie tak zwanego bunkra do tych lepszych czasów, zwanych również dobrobytem. Teraz zrobię seryjkę. 14. Biedna. Ale łatwo, ja pierdolę. Jak żyję źle i zastosuję technikę bunkru, to za chwilę zaczynam żyć dobrze. A jak żyję dobrze i nie stosuję techniki bunkru, to za chwilę żyję źle. No to co by było, gdybym zastosował technikę bunkru do czasów, kiedy jest dobrze?
Dobrze?
Zastosowałem tą technikę i co mi wyszło? Wyszło mi to, że jak żyję dobrze i zastosuję element techniki bunkru w skali dnia, to nagle żyję dobrze. Long story short, tak mi się dobrze żyje już jakieś, nie wiem, 7, 8, 9 lat, zależy. Wiadomo, że to jest proces i tak dalej, ale w dużej mierze tak jest. Miałem takie górki, dołki i już nie mam. Jak dotąd. Oczywiście wiem, że za chwilę może się jakaś pułapka wydarzyć, sfaulują, będzie czerwona kartka albo właśnie nie będzie, bo nawet go nie dotknął.
Żółta. Druga, a czekaj, dwie żółte to już czerwona?
Żółta tutaj.
Co w życiu mnie spotkało, a na co jeszcze czekam? Pamiętam, nie zapomnę, nie zapomnę, pamiętam.
Więc nawet jak żyjesz dobrze, to się na trochę zabunkruj, skup na podstawowych podstawach, odgródź się od aktywności i interakcji, <laughs> interakcje to aktywności, które nie sprzyjają Twoim celom, nie sprzyjają rozwiązywaniu Twoich problemów, które są ważne, bo są subiektywnie ważne, bo są problemami Twoimi. Rób przysiady, martwe ciągi i ćwiczenia, które wymagają koordynacji ruchowej i utrzymania równowagi. Nie wydawaj pieniędzy na niepotrzebne rzeczy. Niezależnie, czy masz pieniądze, czy nie masz pieniędzy. Jedz jedzenie, a nie jakąś popierdółkę, a nie jedzenie. Napisz sobie w pamiętniku, co myślisz, co czujesz. Powiedz komuś bliskiemu, że jest ci bliski. Wyśpij się i będziesz żył dobrze. Czego nie rozumiesz? I zanim powiesz, że ja zrobiłem to wszystko i dalej jest źle, to czy naprawdę sumiennie zrobiłeś to wszystko? Może będziesz jedynym człowiekiem, który przeżył coś takiego, że zrobił te wszystkie rzeczy i nie żyje dobrze. Bo ja takiego człowieka jeszcze nie poznałem.
I może będziesz jedyny. I bardzo chętnie wtedy poznam twoją historię.
To miał być koniec, ale mam postscriptum.
Tu miał być koniec, ale mam postscriptum, bo właśnie odczytałem komentarz pod ostatnim filmikiem. Epidemia samotności mężczyzn, ten film też nie rozwiązuje problemu, od pana Filipa. I ten komentarz bardzo łączy mi się z tym, co mówię. Ten temat bardzo łączy się z tematem epidemii samotności mężczyzn i nie tylko.
Jak to nie tylko?
Kozak jesteś. Zacznijmy od tego, że facet chętnie będzie sam, niekoniecznie samotny, a kobieta sama zwariuje, a w najlepszym przypadku zostanie desperatką. Zacznijmy od tego, że nie jest miarą zdrowia bycie przystosowanym do wysoce chorego społeczeństwa. Krishnamurti. Dodam, iż w dzisiejszym popydolonym świecie bycie samemu jest w większości oznaką zdrowia, a nie głupoty czy niedołęstwa. Panowie, szanujcie się, dbajcie o siebie i jak to Oscar Wilde rzekł, pokochać siebie to początek romansu na całe życie. Piękny cytat, dwa cytaty piękne, jak najbardziej. Tyle, że ja nie jestem pewien, jaki jest point pana Filipa, jak to się mówi w Ameryce. What's your point, Philip? Nie wiem, dokąd zmierza pan Filip i nie wiem, jak to się łączy z tym, o czym mówiła pani Dagmara, pan Orestes czy moja skromna osoba. Natomiast to, co słyszę w tym komentarzu, to, że ważne dla pana Filipa jest to, żeby człowiek, mężczyzna umiał być samemu, żeby pokochał siebie. I jak najbardziej rezonuje to ze mną. Bardzo się zgadzam z tymi cytatami. Jeszcze jak. Tym niemniej w mojej ocenie umiejętność bycia samemu, a bardzo lubię być samemu, hello, nie jest celem samym w sobie, natomiast traktuję to jako punkt wyjścia do tego, żeby lepiej dobierać ludzi na podstawie wspólnych wartości, wspólnej wizji, budowania dialogu. I uważam, że życie w izolacji bynajmniej nie jest optymalne dla człowieka. Dla mnie jest to tylko i aż punkt wyjścia do tego, żeby tworzyć jakościowe relacje. Nie jesteś samotną wyspą, jak miałem napisane w podręczniku z religii w pierwszej klasie gimnazjum, zapamiętałem to. I dziękuję panu Filipowi za ten komentarz, bo dzięki niemu, dzięki temu komentarzowi mogę to, wydaje mi się, lepiej zaakcentować. I mam pomysły, jak popchnąć ten wózek otwartości, wzajemnego widzenia się, słuchania się odrobinę dalej. I twój komentarz może bardzo w tym pomóc. Może być kolejną cegiełką, może być popchaniem tego wózka otwartości, wzajemnego widzenia się, wzajemnego słuchania się o kolejny centymetr. Daj proszę znać, co myślisz. Bardzo dziękuję za uwagę. Pozdrawiam serdecznie. Miłego dnia.
Bo on miał w sobie drugi większy świat.
Co serio w głowie się nie mieścił. Nie wiem, czy lepszy, na pewno bezpieczniejszy dla tych wszystkich, co w prawdziwym czują lęki, brak perspektyw. W realu zdają się nieobecni, przeżywają wszystko w retrospekcji, wycofani. Przez życie jadą na wstecznym, by niepewną przyszłość zostawić daleko przed sobą, aha.